Cześć misiaczki, witajcie ponownie na moim fryzurowym kanale. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam pięć sposobów na messy bun, czyli taki wysoki, roztrzepany koczek w nieładzie i do tego jeden trik na to, jak zrobić taki koczek na grubych i ciężkich włosach. Zaczynamy! Do wszelkich messy koczków najlepiej sprawdzą się gumki tego typu, czyli takie sprężynki, bo one najlepiej będą trzymały nam fryzurę i te włosy nie będą się wyślizgiwać. Zaczynamy od najprostszego sposobu. Związuję wszystkie włosy wysoko w kucyka na czubku głowy i za ostatnim przeciągnięciem przez gumkę nie wyciągam włosów do końca, tylko tworzę taką pętelkę. Zobaczcie, tutaj końcówki zostały w gumce. Pętelkę sobie rozciągamy, a końcówkami owijamy gumkę. Upinamy sobie końcówki wsuwką. I gotowe. Jeśli ten koczek tu za bardzo Wam odstaje, możecie sobie też końcówki przypiąć wsuwkami do nasady. U mnie nie będzie takiej potrzeby, jak jeszcze trochę go porozciągam. No i mamy pierwszy koczek, to jest taka najbardziej klasyczna, najprostsza cebula. Polecam Wam zacząć od niego, jeśli jeszcze nie robiłyście wcześniej, czy też nie robiliście innego messy bun. Drugi koczek zaczynamy od związania kucyka na czubku głowy. Dzielimy sobie ten kucyk na dwie części. Każdą z nich zwijamy lekko wokół własnej osi w tym samym kierunku. I teraz będziemy je skręcać między sobą w przeciwnym kierunku, czyli robimy po prostu warkocz sznur. Do niego był już tutorial, zamieszczam Wam teraz linka w rogu ekranu, możecie sobie tam wrócić, ale to jest bardzo proste. I poszczególne partie tego warkocza sobie rozciągamy na maksa. Możemy zrobić bałagan, to ma być messy koczek, więc rozciągamy ile się da, dodajemy objętości. Końcówki związujemy sobie małą gumeczką. I teraz będziemy owijać ten warkocz wokół gumki. To zobaczcie, jest bardzo proste. To jest super rozwiązanie dla włosów grubych, ciężkich, długich, bo ten warkocz będzie nam bardzo ładnie trzymał ten koczek. Nic nie będzie z niego wyłaziło. Końcówki upinamy wsuwką i możemy sobie jeszcze porozciągać go trochę. Kolejny sposób jest najprostszy do zrobienia, ale chyba najtrudniejszy do wytłumaczenia. To jest mój ulubiony messy koczek, najbardziej messy ze wszystkich koczków. Polega na tym, że robimy trzy pętelki jedna na drugiej. Zobaczcie. Łapiemy pierwszą pętelkę. Od razu skręcam gumkę, przekładam włosy, łapię drugą pętelkę, skręcam gumkę, łapię włosy i robię trzecią pętelkę. I teraz tylko rozciągam sobie Nasze pętelki i standardowo chowam końcówki z tyłu. Kolejna propozycja będzie super łatwa dla osób, które nie mają wprawy. Zbieramy włosy wszystkie na czubku głowy i zwijamy je wokół własnej osi, a następnie w ślimaka. Ślimaka zwijamy sobie nie za ciasno, bo będziemy go rozciągać, w końcu ma być trochę messy. Końcówki upinamy standardowo do środka. Pokażę Wam teraz, jak fajnie upiąć końcówki, bo to jest dobry koczek, żeby to było widoczne. Zobaczcie, łapię sobie końcówki we wsówkę, pyk, zwijam ją tak ze dwa razy wokół własnej osi i upinam pod koczkiem. I już będą się trzymały. A teraz wracając do naszego koczka, oczywiście jak zawsze rozciągamy sobie go. Ten koczek w ogóle jest dobry dla cienkich włosów, bo grube i ciężkie mogą nie trzymać się dobrze, ale cienkie jak najbardziej, więc rozciągam go i po to, żeby on nie był taką sterczącą antenką, tylko układał się fajnie i messy, to jeszcze przypnę go jedną wsówką tutaj dosłownie nad przy nasadzie, żeby tak nie sterczał. O. Ja mam cienkie włosy, więc ten koczek jest u mnie malutki, ale jeśli macie ich więcej, to na pewno będzie się bardziej efektownie prezentował. I znowu kucyk. Tutaj sobie wkładam palce w gumkę od dołu. Łapię końcówkę kucyka, ale tą dłonią drugą też nie puszczam, żeby nie przeciągnąć tego kucyka całkiem. Tylko tu zachowujemy pętelkę i tu przeciągamy sobie drugą pętelkę. Pyk. Jest. Są dwie pętelki. Końcówki przekładam do przodu. Upinam końcówki w tym miejscu, tuż przy gumce, na płasko. I teraz przekładam końcówki do tyłu. Możecie je zrolować na palcu, jeśli są długie, żeby nie sterczały. Przekładamy do tyłu, upinamy gumką, tfu, wsówką. A z tych dwóch pętelek rozciągamy sobie kokardę. Taką messy kokardę, bo to mają być messy koczki, więc nie przejmujcie się, jeśli coś Wam wyszło niesymetrycznie. No i pyk, gotowe. Na koniec, tak jak obiecałam, zdradzę Wam sposób na to, jak robić messy koczki na włosach grubych, ciężkich, trudnych, tak żeby one były trwałe, żeby się trzymały, żeby nie zjeżdżały. W przypadku grubych i ciężkich włosów przede wszystkim bazą koczka musi być kucyk i też nie zwykły kucyk, tylko kucyk yy, podwójny. Najpierw związujemy sobie w kucyka włosy z samego czubka głowy. Zobaczcie, tak jak ja zrobiłam to teraz. I dopiero teraz dobieramy wszystkie pozostałe włosy.
Dzięki zastosowaniu takiej techniki z podwójnym kucykiem koczki będą się trzymać wysoko, nie będą zjeżdżać i będą przede wszystkim stabilne, co jest ważne w przypadku grubych i ciężkich włosów. Dajcie koniecznie znać, który z dzisiejszych koczków przypadł Wam najbardziej do gustu i widzimy się już niedługo w kolejnych tutorialach. Pa!